Rola kobiet na wsi i w gospodarstwie zmienia się, ale zdaniem uczestniczek programu TalentA, rolniczki w Polsce są wciąż niedoceniane.
Są niedoceniane, bo jednak dużo pracy wkładają i w dom, i w gospodarstwo. Jeżeli jest gospodarstwo zarejestrowane na VAT-ie, to przecież trzeba pilnować każdego jednego grosza, każdej fakturki, no wszystkiego. Biuro rachunkowe to jest naprawdę masa pracy i to jest z boku innych bardzo niedoceniane.
To stare pokolenie kobiet, rolniczek jest bardzo mało doceniane. Są one zrzucane na drugi plan, bo ja jestem rolnikiem, a ty jesteś tylko żoną.
Troszkę się zmienia, tak z mojego punktu widzenia, ale nadal są bardzo niedoceniane. Nadal większość nie docenia tej jej codziennej pracy, bo mężczyźni i inni z boku myślą, że jak ta kobieta jest, że cały dzień w domu, że ona nic nie robi.
Niesłusznie, bo kobiety wiejskie mają w sobie ogromną siłę.
Kobiety są bardziej świadome. To nie jest tak jak kiedyś. Rozwijają się na pewno bardziej w dzisiejszych czasach. Myślę, że jest dobrze.
Kobiety na wsi pracujące, mające gospodarstwa po prostu są silne. Są silne i fizycznie, i psychicznie. Pod każdym względem poradzą sobie z wszystkim.
Młode kobiety, rolniczki, naprawdę dają sobie bardzo dobrze radę. Kobiety są naprawdę genialne, muszą ogarnąć tyle spraw, wszystkie agencje, wszystkie organizacje, które pomagają, wszystkie projekty, to ta cała bieganina to jest naprawdę multum pracy, a one sobie dają radę. I to jest piękne.